Cześć! Ten film nie miał być w sumie takim vlogiem, ale chyba tak wyszedł. A więc zacznijmy od początku. Beskid Żywiecki. Pierwszy raz tu jestem. No i moja podróż nie zaczyna się tutaj, gdy teraz zaczynam mówić po raz pierwszy, bo już wyjechałem z Warszawy wczoraj i pierwszą noc spędziłem u Krzysia i Pati. Pozdrawiam was serdecznie. Aby potem od nich z Libiąża ruszyć przez Katowice do Milówki. Milówka. Stąd zielonym szlakiem już tylko gaz. Pierwszy raz w tych górach jestem, ale istna bajka. No bajka. Spójrzcie. Pięknie jest. Powoli się zmierzcha. Czas na kolację. I że tak powiem, w takich warunkach to aż się miło będzie jadło. Pięknie jest.
Mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści. Zrobiło się już ciemno, ja kładę się spać. Rano pokażę schronienie, jakie sobie wymajstrowałem. Śpię na hamaku na szczytach gór. Dobranoc.
Noc mi minęła w takich warunkach. Pod tarpem. Hamaczek. Cisza, spokój. Nic więcej nie trzeba.
Nocleg za mną. Idziemy szukać miejsca na śniadanie. <laughs> Ale daleko nie trzeba będzie go szukać. I tak, moi drodzy, jedno strome podejście, dwa kroki naprzód i jestem na Słowacji. A teraz dwie godzinki wzdłuż granicy.
Bacówka P T D K na Krawcowym Wierchu. Serdecznie polecam kwaśniczkę, gdyż była przepyszna. Dłuższy odpoczynek tutaj nastał, chociaż już nie było przed czym odpoczywać, bo najbliższe dziesięć minut zajdzie mi na szukanie dobrego miejsca na rozbicie obozowiska. Ale miło było posiedzieć z miejscem na ładne widoki. Pięknie jest.
Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. Po rozbiciu obozowiska jeszcze była szybka kolacja. A teraz w hamaku w śpiworze kładę się spać. Do jutra.
Obozowisko już zwinięte. Ruszam w drogę. Trzeba znaleźć jakieś ładne, widokowe miejsce na śniadanie i powoli kierować się na stację kolejową. To już koniec powoli. O, jeszcze nie powiedziałem, że dzisiaj przy pobudce miałem ciekawe towarzystwo. Trochę słaba jakość wideo, ale telefon miałem tylko pod ręką i na dużym zoomie. Ale stadko dzików mnie odwiedziło. Dzień dobry. Dzisiejsze śniadanie w takich okolicznościach przyrody. No po prostu za to kocham góry. Idziesz sobie ścieżyną, już wiesz, że schodzisz ze szczytu, wiesz, że schodzisz z góry, nie spodziewasz się niczego, a tu jeszcze atakuje cię taki widok. Yeah. Przede mną został ostatni trekking. Jestem już w Warszawie. W ogóle miałem nagrać pożegnanie tego, bo można to nazwać vloga, w Katowicach, ale o matko, ile się wydarzyło w międzyczasie. Kiedy sobie wędrowałem ze szczytów do Rajczy na dworzec kolejowy, zatrzymał się autobus z pytaniem, a może pana podrzucić? No, wsiadłem. <laughs> Autobus nie podwiózł mnie do Rajczy, a podwiózł mnie do Żywca, dzięki czemu wsiadłem w szybszy pociąg, szybciej byłem w Katowicach i miałem bardzo mało czasu na przesiadkę. Jestem już w Warszawie o godzinie osiemnastej, a miałem być grubo po dwudziestej. Także ekstra. W pociągu z Katowic do Warszawy rozmawiałem z przemiłym panem, który opowiadał mi o swoich przypałach z ekipą, jak to pojechali na spontana do Stambułu. No i tak. Jest to pierwszy mój film w takim stylu, w którym coś mówię do kamery. Czy ja w ogóle potrafię mówić do kamery? Matko, zawsze chciałem to zrobić. Dzięki za oglądanie.